Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Draconikus. Dzisiaj, tak przy sobocie, przejmę sobie nową gierkę, która jest we wczesnym dostępie. Gierka nazywa się Volcanoids i w tejże gierce mamy za zadanie dotrzeć na wyspę opanowaną przez, jak widzicie, wrogie roboty i za pomocą wiertaka, czyli takiego urządzenia do podróżowania pod ziemią, zdobywać surowce, nowe technologie, rozbudowywać te, tegoż wiertaka i odkryć tajemnicę tej wyspy. Wyspa jest co trzydzieści minut nawiedzana przez yy, wybuch wulkanu, erupcję wulkanu i wtedy musimy się chronić pod ziemią, żeby nie zniszczyło nam pojazdu. Ale nie przedłużając, zacznijmy nową grę. Ja tu już trochę sobie grałem, ale zacznijmy nową grę na single playerze. Można oczywiście grać na trybie multiplayer, ale my sobie zaczniemy single player. Bierzemy tryb trudności normalny albo łatwy. Jako że będziemy dopiero zaczynać tą grę, to myślę, że zrobimy sobie to na łatwym, bo tutaj daję takie rzeczy jak dostępny samouczek, erupcje co trzydzieści sześć minut, bogate złoża rudy i słabi przeciwnicy. Więc zagramy sobie na łatwym trybie trudności, ewentualnie z czasem przeskoczymy, jeśli będzie za łatwo, na normalny. To już erupcje będą częstsze, będzie mniej rudy i będą zwyczajni przeciwnicy. No a później jak się przejdzie na tych dwóch trybach, na jednym z tych dwóch trybów, będzie można odblokować wyższe. No, w tej chwili chyba jeszcze to nie jest dostępne, ze względu na wczesny dostęp. Albo po prostu trzeba przejść linię fabularną. Więc nie przedłużając, zacznijmy sobie na łatwym.
Adranos used to be a wondrous place, a rich and prosperous island, home to a busy trading port.
Posłuchajmy.
But that was not meant to last. It began when strange formations like giant soil tracks started to appear across the island. No one was able to explain how they were made. Soon after the formations appeared, earthquakes followed. Weak at first, they grew more frequent and more violent.
A few days later, three volcanoes erupted in the island lagoon, hurling stones, sinking ships, crushing buildings. Captains feared for the safety of their vessels. All trade stopped. People left Adranos aboard fleeing ships. The brave few who had remained soon regretted their decision. An enormous volcano that lay dormant for centuries erupted, flooding the island with a pyroclastic wave, covering it with lava and hurling stones miles away. Those who had made it to the ships were evacuated, myself among them. What we left behind was an apocalyptic landscape of fire and dust. Periodic eruptions turned our beautiful home into a hellish nightmare, disrupting both naval and aerial traffic for years. Despite their best efforts, not even the best imperial geologists were able to explain the volcano's sudden appearance. Several years later, exiles from Adranos secured funding for an expedition to return to the island and discover what happened. It was my honor to serve as the captain of the Archimedes submarine. As we surfaced a safe distance from Adranos' shore, we knew that this expedition to reclaim our homeland had only just begun.
No i tak oto poznaliśmy zarys fabuły. Znajdujemy się na łodzi podwodnej. No i mamy pierwsze zadanie, porozmawiać z kapitanem. Produkuj rdzeń wiatraka. Witaj, marynarzu. Tajemnicze roboty K O G, które przejęły naszą wyspę, korzystają z lepszych technologii niż my. Wynika z tego, że musimy rozpracować ich technologię, aby wyrównać szanse. Odnajdź fragmenty ich technologii i zbadaj je, a nauczymy się, jak przejmować ich wiertaki. Te wielkie urządzenia, którymi się poruszają. I tutaj mamy po lewej stronie, przepraszam, po prawej stronie, mamy co musimy zrobić, jakie surowce zebrać, więc opuszczamy łódź podwodną. No i mamy wyspę i wulkan, który będzie za dwadzieścia minut miał lawą. Więc nie mamy dużo czasu, musimy się pośpieszyć. Musimy znaleźć, ekwipować kilof i zebrać miedź, bo mamy tutaj. Następnie musimy zebrać węgiel. I węgla będziemy potrzebować dużo, bo on będzie zasilał naszego wiertaka.
Dobra. Odekwipowaliśmy kilof, wracamy szybko na łódź. Czas nas goni. No to jest gra na czas. Tutaj mamy bardzo, mamy tylko pół godziny, żeby cokolwiek zdziałać. A na wyższych poziomach trudności jest jeszcze gorzej. Dobra. Musimy podejść do warsztatu i wyprodukować. Pierwsze musimy tutaj produkować sztaba miedziana razy pięć. Animacje są bardzo ładne, moim zdaniem. Mamy sztabę. Teraz przy stole w ulepszeniach musimy wykopić wiertaka skonstruować. Dobra. Musimy pogadać znowu z kapitanem. Przejmij wiertak. Otrzymaliśmy wezwanie pomocy od uszkodzonego wiertaka, który wkrótce wynurzy się na powierzchni niedaleko naszej lokalizacji. Zniszcz kok i spróbuj przejąć wiertak, używając rdzenia, który właśnie wyprodukowałeś. Nasze badania wskazują, że rdzeń kontroluje wiertak. Czyli mamy zadanie. O, słychać ten wynurzający się wiertak. Musimy wyposażyć się w broń, pokonać załogę i przejąć go. Ale skoro już tu jesteśmy, też od razu wiem, że czas nas goni, ale w takich miejscach można znaleźć różne ciekawe fanty. Jak widzicie. A tutaj jeszcze podstawowy rafinerię i podstawowy konstruktor zawsze. A my już lecimy do tego wiertaka. Tu jest ten wiertak. On będzie naszym przyszłym wiertakiem, którego będziemy rozbudowywać. No i musimy wejść na górę, pokonać załogę i go przejąć. Widać wrogie roboty.
Oczywiście pokonując roboty też możemy zbierać z nich części. Wbijamy do środka. Do środka musimy znaleźć jakieś przejście. Ewentualnie będziemy musieli rozwalić drzwi. Tędy możemy wejść. No i przejmujemy. Wiertak już jest nasz. Dobra. Musimy naprawić ten wiertak. Moduł magazynowy wiertaka jest uszkodzony. Wyprodukuj i użyj zestawu naprawczego, aby go naprawić. Upewnij się, że jesteś wyposażony w klucz i masz w ręku zestaw naprawczy, zanim rozpoczniesz naprawę. Okej. Mamy zestaw naprawczy przy sobie? Nie mamy. Więc musimy go szybko wyprodukować. Moduł magazynowy. Wziąć miedziane śruby. Magazynu rury. Blachy. Następnie musimy wyprodukować w zakładce narzędzia moduł naprawczy. Wyposażyć w klucz i naprawić moduł magazynowy. O, prawe dwa metry na górze. Sprawdźmy. Tak, na razie jest króciutki. Jeden moduł trzeba naprawić tylko. Wiertak jest poważnie uszkodzony. Musiało to nastąpić podczas wybuchu wulkanu. Musi, może się przemieszczać, ale jego kadłub jest w bardzo złym stanie. Napraw wszystkie uszkodzone ściany i wstaw framugi. Ok, czyli teraz musimy wyprodukować to przynajmniej dwie. A właściwie cztery. Dwie po jednej, dwie po drugiej stronie.
Pobierzmy sobie to z magazynu. No i wstawiamy jedną ścianę, drugą ścianę, trzecią ścianę i czwartą ścianę. No i samouczek został ukończony, że będziemy dostawać kolejne zadania. Kiedy zaczniesz podróżować dalej, istnieje wysokie ryzyko, że kok będzie próbować zniszczyć twój wiertak. Upewnij się, że masz się, możesz się obronić, budując moduł wieżyczki. Kiedy tylko umieścisz moduł, automatycznie rozpocznie on ostrzał wrogich jednostek. Zawsze upewnij się, że w magazynie masz wystarczająco amunicji. Czyli mamy następne zadanie, musimy zbudować moduł wieżyczki. Więc budujemy ten moduł wieżyczki i od razu sobie go umieścimy. Będziemy mieli jakąś obronę tego wiertaka. Tego tutaj. Myślę, że tutaj się umieści tą wieżyczkę. Bierzemy kilof i musimy zdobyć siarkę i węgiel. Węgla trochę mamy, ale musimy wydobyć maksymalnie dużo surowców. Nim się zanurzymy za dwanaście minut pod ziemię. Po prostu pozbierajmy ile się da. Patrzcie, ile tam jest robotów. Może zdążymy je nawet pokonać. Zawsze jakieś części zdobędziemy. Pistolet przeładujmy. Jeszcze to. Miedzi będziemy na początku potrzebować dużo. I z czasem przejdziemy na lepsze technologie. Zabijmy te roboty i przejmijmy to, co tutaj mają. W miejscach warto, znajdę, warto sobie też zbierać części. Szybko do ziemi skoczymy.
Amunicję. Więc wracamy na nasz wiertak. Też tutaj jest takie miejsce jakby erupcji. Nie możemy się za bardzo zbliżać. Zresztą to jak, jak biegniemy, jest taka bariera jakby. O, o właśnie. Tam jest gorąco, po prostu musimy uważać, żeby za bardzo nie zbliżyć. Wracamy szybko do naszego wiertaka i produkujemy tą amunicję. Wiertak później będzie znacznie większy i okazalszy. Produkujemy sobie piane sztaby i czarny proch. Tak. Proszę, musimy amunicję. Pierwsze musimy zrobić amunicję do rewolweru. Potrzebujemy miedzianych łusek. Zróbmy sobie dziesięć tych miedzianych łusek. Amunicję do rewolweru. A gdy już będziemy mieć amunicję do rewolweru, to będziemy mogli robić amunicję do wieżyczki. Za osiem minut będziemy musieli się zanurzyć pod ziemię. No i potrzebujemy czarnego prochu, czyli musimy wyprodukować pył siarkowy.
No, to pobierzmy. My pył siarkowy jeszcze chodź. Pięć sztuk. Weźmy czarny proch. Im więcej, tym lepiej. Weźmy te przedmioty. Wyprodukować miedziane rury. I teraz musimy produkować amunicję do wieżyczki. No i jeszcze jeden moduł. Teraz tak. Damy sobie materiały tutaj. Jedną wieżyczkę mamy. Musimy jeszcze osadzić drugą z drugiej strony. Mamy jako taką obronę naszego wiertaka. Dzwoni do nas znowu kapitan. Tutaj niestety część rzeczy jest nieprzetłumaczona.
Czekaj. Czyli możemy sobie użyć peryskopu, żeby zbadać okolice. Nie zbliża się nic, co by mogło nas zaatakować. Znowu porozmawiać z kapitanem. Musimy zdobyć węgiel. Bierzemy kilof i lecimy po węgiel. Za chwilę będzie erupcja wulkanu. A musimy jeszcze na szybko zdobyć jeden węgiel. Mamy go już wystarczająco, ale może jeszcze uda się jeszcze jeden zdobyć. Łódź. Dobra. Będziemy się tym przejmować, bo czas nas goni. Wrzucamy węgiel do magazynu. Znowu coś kapitan od nas chce. No i pierwsza podróż. Teraz, kiedy wiertak jest w doskonałej formie, przenieśmy się do innej lokalizacji. Użyj panelu kontrolnego i skieruj się na sąsiednie lądowisko. Za każdym razem, gdy, kiedy gdzieś podróżujesz, będziesz musiał wykonać te same czynności. Jeśli wiertak będzie posiadał wymagane ulepszenia, zabierze cię w nowe miejsce. Upewnij się tylko, czy nie jest zablokowany przez wynurzony wiertak kok. Jeśli tak, wybierz inne miejsce. Takie trzęsienie ziemi pojawia się zawsze dwie i pół minuty, niecałe, około dwie i pół minuty przed erupcją wulkanu i jest to ostrzeżenie, że wulkan zaraz wybuchnie. Czyli jak widzicie, zaczyna mocno dymić, więc nie tracąc czasu, zanurzamy się pod ziemię. Jesteśmy już pod ziemią. Możemy sobie tutaj otworzyć mapę podziemi. Naszym następnym celem będzie dotrzeć tutaj i wynurzyć się w innym miejscu, więc wykorzystując erupcję wulkanu, się tam przemieśćmy. Po drodze zbierzmy materiały oczywiście.
Już zaczyna wyjść syrena, że zaraz będzie erupcja. Później będziemy mogli przez tę skałę podróżować, z tym, że w tej chwili na razie mamy za mało jeszcze ulepszony wiertak. Bierzmy jeszcze ten węgiel. Miarkę. Musimy uważać na tą lawę, żeby czasem w nią nie wjechać. Jak widzicie, w momencie, kiedy wjeżdżamy do lawy, o, rośnie nam temperatura. Ta temperatura przekroczy dopuszczalną normę, czyli tą czerwoną kreseczkę, to stracimy jakąś część wiertaka, co się uszkodzi. Ale w tym momencie zakończymy ten odcinek i w następnym będziemy dalej eksplorować ten ciekawy świat. Możemy sobie jeszcze użyć peryskopu, by obejrzeć erupcję, która nastąpi za jedną. No, nie chciałbym się wiertakiem na powierzchni znaleźć w tym momencie. I w tym momencie się z wami pożegnam. Zapiszemy oczywiście sobie grę na slocie drugim. To jest mój pierwszy slot, na którym ja gram. To sobie zapiszemy na drugim slocie. Albo nawet na piątym, żeby było wiadomo. I w tym momencie zakończymy sobie tą grę. Ja oczywiście zapraszam do oglądania dalej śledzenia, co się dzieje na kanale. Już w poniedziałek zapraszam na odcinek z The Long Dark, w którym będzie konkursik. Do wygrania będzie The Long Dark, więc serdecznie zapraszam do oglądania, aby zapoznać się z szczegółami. A już jutro zagramy sobie live'ik po południu, mniej więcej od osiemnastej, w której będziemy poznawać kolejną grę, jaką jest Star Sand. Jest to bardzo ciekawa gra, myślę, że wielu Wam się spodoba, a jeśli nie, no to gier jest dużo. Tak jak już wspomniałem w ostatnich odcinkach, w najbliższym czasie wychodzi yy, Son of the Forest.
A co do The Last of Us, premiera została przesunięta na dwudziestego ósmego marca i w związku z tym czas na spełnienie warunków rozpoczęcia konkursu, czyli wbicie tych stu dwudziestu pięciu łapek, też wydłużam do końca tego miesiąca, do dwudziestego siódmego lutego, kiedy to mam urodziny i wtedy jakiś live'ik zrobimy albo odcineczek, w którym ogłoszę, czy udało wam się do tego doprowadzić, czy nie. Myślę, że kontentu będzie coraz więcej na kanale, więc serdecznie do tego zapraszam i do zobaczenia już jutro o godzinie osiemnastej na live'ie. Trzymajcie się, cześć!